Zrobił miasto strudzone już sen, na niebie świąt czar miasto śpi, pewnie śni o swej chwale minionych już dni. Tylko szum starych drzew niesie cichutko w dal taki śpiew. Kto raz cię poznał, Lwowie nasz, te złote serce, które masz, twój uśmiech pogodny i czar, boski niebios dar. Ten Lwów kochany, drogi Lwów, nasz gród miłości, marzeń snów, ten wieże raz prześnił cudowny czas. Przy tobie, Lwowie nasz. Czasem tak czegoś brak, tracisz wiarę już siebie, to znak, że wszystko kres, blask, łez, wtedy Lwów, drogi Lwów, duszę iskrę nadziei tnie znów. Wznieci w twym sercu żar, ból twój złagodzi tej pieśni czar. Kto raz cię poznał, Lwowie nasz, te złote serce, które masz, twój uśmiech pogodny i czar, boski niebios dar. Ten Lwów kochany, drogi Lwów, nasz gród miłości, marzeń snów, ten wieże raz prześnił cudowny czas. Przy tobie, Lwowie nasz. Na stole nieskończony list, nadzieja gdzieś za szafą śpi.
W wazonie więdną kwiaty, brak cukru do herbaty, a zresztą czajnik spalił się. Czarny fortepian pokrył kurz, choć i brakuje kilku nut, by zagrać to, co było, co w słowach się rozmyło, choć miało istnieć tyle lat. A słońce sobie lśni, jak gdyby nigdy nic. Nie wierzy w szare dni, bo się łzy wiesny i w miłości, których brak. A słońca złoty krąg, jak wyciągnięta dłoń, jak roześmiana twarz wzywa nas jeszcze raz do nadziei ponad świat. Zegar popycha naprzód dzień, ktokolwiek przyjdzie, spóźni się. Jak roześmiana twarz wzywa nas jeszcze raz do nadziei ponad świat.
Gabrysia Pic i Szymon Księżak. Czy jest ktoś od Gabrychy?
Szymon! Albo od Szymona.
Słuchajcie, Gabrysia.
To jest Gabrysia. Nie poznajesz? No proszę cię.
Gabrycha, przepraszam, dawno się nie widziałyśmy. No, to jeszcze Szymona nam brakuje.
Chrzestna i nie poznaje, nie?
Szymek, Szymek, Szymek. Dobra, nie ma Szymka, zatem zapraszamy po ten kleszczowy namiot.
Złapiemy go.
Bo to coś dmuchane, wielokolorowe, to jest kleszcz.